Znaczy jestem Zio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Subnautiki i tak się zastanawiam, jak podejść tutaj do tej krabośmiornicy, która lata w tamtym miejscu. Chciałem koniecznie zbadać tamto, tamtą miejscówkę. I wiecie co, mam do, dobry pomysł. Nie podlecimy tam Seamothem, podpłynę tam samodzielnie za pomocą Seaglide'a. Cześć wszystkim jeszcze raz. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Subnautica, czyli nasz podwodny survival. I słuchajcie, wylądowaliśmy w jakiejś podwodnej, e, nie wiem, e, chyba sanktuarium albo laboratorium obcych, w którym musimy, że tak powiem, w sumie już nic nie musimy, bo już zbadaliśmy wszystko, a mapa na Seaglide'zie idealnie nam pokazuje, że nic więcej w tym miejscu się nie znajduje, więc moglibyśmy od razu zacząć zwiedzać kolejne rzeczy. No i tak ja bym zaczął od razu z grubej rury i poleciał na zwiedzanie czegoś. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze jakieś takie małe jedno pomieszczonko w okolicy, ale chyba tam nie będę miał jak się dostać za bardzo. Dobra, zostawmy je w spokoju. Krabośmiornica płynie w tą stronę, więc ja popłynę naokoło. Dobra, nic więcej tu nie ma w okolicy, lecimy. Chcę jak najszybciej zeskanować to, jeśli się da oczywiście. Zajrzeć, co znajduje się w środku. Uuu, te dźwięki są straszne. Dobra, okej, wpłynęliśmy do środka. Wygląda na to, że to jest starożytny szkielet. Bardzo dobrze. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli wam się spodoba ten odcinek. Myślę, że to jest dobry moment na zostawienie łapki w górę w momencie, kiedy ja coś szkanuję. Szkanuję, tak? Tak powiedziałem, chyba powiedziałem szkanuję. Dobra, lecę! O nie, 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 nie! Już widziałem kątem oka, to było tuż obok. O nie, leci do mnie! Muszę przyspieszyć szybciej. Mam nadzieję, że tutaj nie wpłynie. Nie wpłyniesz. Nie wpłyniesz! Nie zmieścisz się. <laughs> Hahaha. Jestem cwany, a ty nie. No, to czekajcie, może czymś strzelę do tego, do tej krabośmiornicy. Proszę bardzo. Ja tu mam jakiś wspaniały obiekt, którym będę strzelać do ciebie, także uciekaj mi stąd, ale już! Żegnaj! Jak najszybciej. Bardzo dobrze. Dobrze się stało. Wszystko z głowy. Aga tłucze mi naczynia za uchem. I to myślę, że było akurat słychać tą konkretnie rzecz. Ale dobra. O, ja cię kręcę. Słuchajcie, patrzcie, że tutaj wszystko mogę podnieść, co tutaj się znajduje w okolicy. Jakże ciekawie. Ej, ja nie wiedziałem, że tak bardzo można... Wow. Ej, wow, słuchajcie, czy ja właśnie coś zgliczowałem? Tak to wygląda. Zobaczcie, że te gabloty można podnieść i można nimi strzelić. Mogę się normalnie dostać do tych kości, które się znajdują w środku. O, ja nie mogę, ale śmiesznie, dobra. Zostawmy to w takim razie w spokoju. Ej, można też wszystkie starożytne te, znaczy nie starożytne, tylko te obiekty obcych ruszyć. Co? Zobaczcie, jaki bubel. To nie powinno tak działać, zdecydowanie. No nic, dobra. Zbieramy szybciutko te rzeczy. To jest lilia słonowodna. Te pozostałe rzeczy mógłbym też po poskanować oczywiście. W ogóle zauważyłem strasznie dziwną rzecz, coś mi podrzuca do góry, jakby tak mnie wyrzuca. Aha, spacja mi się blokuje na klawiaturze. Dobra, wszystko jasne. Nieważne. Może kontynuujmy naszą e, wyprawę, którą rozpoczęliśmy tutaj i znajdujemy się w tym momencie, e, słuchajcie, w dalszym ciągu Głęboko. Pisaliście mi, że biom, na którym się znajdujemy, nazywa się Lost River, czyli zagubiona rzeka. Czyli w sumie moje przewidywania były bardzo zgodne z tym, e, znaczy moje jakby predykcje, to co powiedziałem na temat tego, że to wygląda jak rzeka, było bardzo zgodne z tym, jak rzeczywiście to się nazywa. Myślę, że teraz moglibyśmy zacząć tak na spokojnie, gdzieś tam bokiem sobie uciec, wyłączając oczywiście światła, żeby nie, nie kusić tych krabośmiornic w okolicy. I wiecie co? Odpalmy skaner, bo to jest rzecz, która nas na pewno może pokierować. Jakieś ciekawsze miejsca. Tutaj w prawo jest jedna droga. Tu są jakieś pływające rzeczy. Te rzeczy nie są chyba straszne z tego, co ja kojarzę, bo one wyglądają na coś, co nie chce mnie za bardzo zjeść. Wygląda może trochę strasznie i przerażająco i jest wielkie, ale uwaga, to jest duchomanta. To jest coś podobnego do tej meduszczki, którą wcześniej mieliśmy okazję skanować. Także fajnie wiedzieć. Zaraz przeczytamy sobie jeszcze, co jest na temat tych starożytnych skamieniałości, które widzieliśmy gdzieś tam w okolicy. I teraz słuchajcie, wielki wybór mam do, do podjęcia. W prawo, okej, w prawo wygląda to tak, a w lewo wygląda to tak. Wygląda na to, że w tamtą stronę jest trochę głębiej. W głąb naszej rzeki. Okej, tam się znajduje mój dom. Też dobrze wiedzieć. Muszę być bardzo ostrożny, bo w ostatnim odcinku, jeśli ktoś z was nie widział jeszcze, zapraszam, znajduje się w karcie. Mieliśmy spotkanie pierwszego stopnia z y, czymś bardzo nieprzyjemnym, co chciało mnie troszkę jakby załatwić. I mam nadzieję, że nie będę miał takiego spotkania znowu. O, nie, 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 to jest właśnie to. No to dobrze widzieć, słuchajcie. W każdym razie e, zaatakowało mnie to w bardzo nieprzyjemny sposób i mam nadzieję, że znowu mnie nie zaatakuje. Zobaczcie, że płynie jakby w tą stronę. Dlatego ja tak się wycofam delikatnie. Dystans. To jest najważniejsza rzecz. Zobaczcie. On się trzyma tam po lewej stronie, ten potwór. Ja myślę, że można byłoby trochę bardziej z prawej strony go tutaj ominąć i popłynąć trochę w głąb. Mamy jeszcze prawie dwieście, no ponad dwieście metrów e, dystansu, który możemy przelecieć, więc spokojnie, słuchajcie, spokojnie, ale szybko i sprawnie, bo wygląda na to, że to pomieszczenie jest dużo, dużo głębsze niż ja widzę z tej perspektywy. Dlatego spróbujemy tak szybko tutaj pocyrklować, polecieć bokiem. Okej, póki co mnie nie widzi. Będę wiedział, że to to, że mnie goni w momencie, kiedy usłyszę ten wrzask przerażający, który było ostatnio słychać. Okej, wygląda na to, że jesteśmy na całkiem dobrej drodze, żeby to ominąć. No i jest spoko. Słuchajcie, w takim razie płyniemy dalej. Jak to wygląda niesamowicie, spójrzcie, wodospady pod wodą. To jest coś naprawdę niesamowitego. Takie, takie rzeczy niecodziennie się spotyka. Super wygląda ten biom, naprawdę strasznie mi się podoba. No i nie wydaje się być jakiś straszliwie przerażający, pomijając tego jednego potwora. Okej, mamy dużo różnych skamieniałości. Ciekawe mnie, czy ja mogę je poskanować. To też jest taka drobna, e, drobna rzecz jakby, która mnie interesuje. Uwaga, uwaga, czy możemy? Nie możemy, czyli to jest po prostu jakby część otoczenia tutaj w okolicy. Dobra, powiem wam szczerze, że jestem mega, mega podjarany tym. O, tutaj są duże rudy, ale podejrzewam, że... U! A to skąd się wzięło? Nagle <laughs> wypłynęło spod wody. To było dziwne. No nie powiem. No dobra.
W każdym razie, słuchajcie, podejrzewam, że to może y, działać trochę niszcząco. Jeszcze nie spływałem do tego, ale bym sprawdził. Zobaczcie. Mamy w tym momencie dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt... O, dobra, zaczyna spadać. Czyli wpłynięcie do tego to jest coś w rodzaju jakiegoś kwasu albo czegoś tym podobnego. I najpo, najwyraźniej po prostu będzie mnie uszkadzało mój pojazd. Dobra, do tych nie chcę się zbliżać, one wyglądają na trochę <laughs> bardziej agresywne. A tutaj, o, zobaczcie, można byłoby spokojnie postawić bazę przy tych gejzerach. Uuu. Uuu. Przy tych gejzerach, bo wydaje się, że tam jest trochę wyższa temperatura. No dobra, słuchajcie, to wygląda na kawałek bazy obcych, okej. To jest na pewno jakaś dobra wskazówka, żeby ruszyć trochę dalej. Pozwiedzać, co tu się dzieje w okolicy. Dobra, czekajcie. Stamtąd przypłynąłem. Ja muszę mieć tą świadomość, gdzie wracać w razie czego. Tu mamy jeszcze jakieś skamie- skamieliny. To wiecie co? Pam, pam, pam. Skamieliny. I ruszymy do tego w pierwszej kolejności, żeby zbadać, co to jest. Ja tak boję się cały czas, że te duże coś znowu tutaj przypłynie gdzieś w okolicy, ale bo zobaczcie, jak teraz tak patrzymy po tym wszystkim w górę, to nie widać tak bardzo, żeby były jakiekolwiek potwory, które chciałbym je zjeść. Tam wygląda na to, że jest wypłynięcie na powierzchnię kolejne. To też warto ogarnąć. O, spójrzcie, jak wspaniale to wygląda. Można sobie wpłynąć do środka, zatrzymać się. Szkielet Lewiatana. No dobra. Pod koniec odcinka poczytam o tych rzeczach oczywiście. Mam nadzieję, że nie przegapię żadnej rzeczy przy okazji, skoro, skoro nie czytam o nich teraz. Dobra, tutaj mamy kolejne, e, kolejne gejzery. Dobrze wiedzieć. Spójrzcie, tam o, na górę, wygląda na to, że jest wyjście. Ale my popłyniemy sobie... My popłyniemy sobie jeszcze tutaj, bo chciałbym zbadać koniecznie, co się znajduje tam, czyli właśnie w tym miejscu. W tym miejscu, gdzie są te struktury obcych, także fajnie byłoby to wszystko sprawdzić. O kurde. No dobra. To wygląda fajnie. <laughs> Fajnie i to jest... To jest całe w jaskini, tutaj nie ma wypłynięcia stąd. Czekajcie, tak muszę parę razy poklikać sobie. Wiem, wy krzyczycie na mnie, zio, nie używaj tego skanera, tyle było zużyła ci baterii. Ja mam jeszcze dwa ogniwa.
This alien structure appears to have collapsed to the seafloor.
Wydaje się, że ta konstrukcja opadła yy, na dno morskie. Dobrze wiedzieć? Dobra, okej. Czyli stąd nie ma prawdopodobnie wyjścia. Jak widzicie, najprawdopodobniej jest to bardzo... O, a jednak jest. Wygląda na to, że tam jest przejście gdzieś dalej.
Detecting an alien broadcast.
Wykryto transmisję obcych. Analiza lingwistyczna brzmi...
Linguistic analysis reads, caution, hazardous materials and life forms contained within.
Uwaga, wewnątrz znajdują się niebezpieczne materiały i formy życia. Uuu. Okej. O, mamy warpery, także niezbyt kolorowo zaczyna się robić. O, ale jak widać, warpery się świetnie zaczynają bawić z tymi stworami, które tutaj pływają. Także dobrze wiedzieć, mam nadzieję, że będą od, trochę odciągały y, uwagę moją od... Znaczy, no, tak. Ich uwagę od tego tam. Dobra, warto byłoby teraz się przyjrzeć temu, tej strukturze i znaleźć może jakieś wejście do środka, bo to jest też na pewno fajna rzecz, gdybyśmy mogli się tam dostać.
Okej, coś mnie próbuje zaatakować, jak rozumiem. Dokładnie tak jak myślałem, spójrzcie. Zaczyna pływać dookoła mnie. Okej, ale temu jestem w stanie całkiem, całkiem sprawnie unikać tego. Więc może, <laughs> może nie będzie tak źle. Dobra, szukamy w tym momencie dziury w całym obiekcie, oczywiście. O, i widać, nie musiałem daleko płynąć, żeby się znalazła. Bardzo dobrze, bardzo mi się to podoba. Słuchajcie, okej. Także rzeczywiście wygląda na to, że to jest zalany obiekt.
Fluid intake.
Wymagane uzupełnienie płynów już się zajmuje spokojnie.
Interior walls in this section are substantially reinforced, indicating the designers were seeking either to keep something out or contain it within.
Ściany wewnętrzne w tej sekcji są wzmocnione, co wskazuje, że budowniczy albo chcieli odgrodzić się od czegoś lub albo zamknąć to w środku. Bez względu na intencje nie udało się im.
Whatever their intention, it clearly failed.
Okej.
Vital signs stabilizing.
Mam nadzieję, że nie znajdę tutaj czegoś, czego bym nie chciał znaleźć, ale zobaczymy jeszcze, słuchajcie, na spokojnie. Dobra. To wygląda na jakieś jajo. Jajo smoka morskiego. Czy mogę to podnieść? <laughs> Czy mogę je wyciągnąć? Fajnie by było, gdyby się udało, ale wygląda na to, że chyba nie. Przeczytajmy, co to jest za jajo. To duże jajo jest przechowywane w hermetycznie zamkniętym środowisku i zostało chemicznie wysterylizowane. Nie będąc w stanie otrzymać w pełni dorosłego osobnika morskiego smoka, obcy najwyraźniej próbowali zbadać proces składania i inkubacji jaj. Niejasny jest cel tych działań. Dobrze wiedzieć. Jeszcze nie mam pojęcia, czym jest smok morski, ale brzmi dość przerażająco. Dobra, tu mamy okazy mant też do zbadania. No to wiele z nich widziałem, tego jeszcze nie widziałem chyba. To jest meduszczka, to jest ta manta, co pływa tak sobie przy powierzchni. To są jakieś pozostałe raczej nie, niegroźne rzeczy. Swoją drogą, w ogóle złapałbym może kilka ryb, przydałoby się je...
New creature discovered.
O, ja nawet jej nie badałem jeszcze. Przydałoby się je potestować, bo yy, po prostu fajnie byłoby mieć coś do żarcia. Okej, słuchajcie, tutaj jest terminal danych. Raport o uszkodzeniach. Zaraz prze przeczytamy raport o uszkodzeniach.
Integrating new P D A data.
Okej. To wygląda na... O, to wygląda na brak szyby. <laughs> Chciałem powiedzieć, że to wygląda na, na, na coś dużego, a tutaj okazuje się, że po prostu można wpłynąć nawet dobrze. Pozostałości szkieletu. Też możemy sobie to sprawdzić od razu. Kurczę, blade. Słuchajcie, im, im głębiej spływamy, pozostałości badanego osobnika, im, im głębiej spływamy, tym bardziej niezbyt bezpiecznie się tutaj zaczynam czuć, bo coraz większe rzeczy tutaj się zaczynają dookoła mnie pojawiać. Dobra, mamy jeszcze sto jedenaście sekund tlenu, więc szybko bym przejrzał, co tu się znajduje.
Residual biological evidence suggests indigenous life forms were brought to this location and subjected to intensive study.
Szczątkowe dowody biologiczne wskazują, sugerują, że do tej lokalizacji sprowadzono miejscowe formy życia, gdzie poddawano je dokładnym badaniom. W zasadzie to jest warper. Okej. To ciekawe. Możemy go doskanować. Samoteleportujący się strażnik kwarantanny. Materia biologiczna. Dobra, zaraz wrócę do Simofa i będziemy to wszystko czytać, co tu się z tym dzieje. O, ja nie mogę. Czy mogę to przestawić? No nie, kurczę, patrzcie, tylko tam się dało przestawiać te rzeczy. Bardzo mnie interesowało, czy mogę, mogę też innymi rzeczami jakby tutaj operować. O kurde. Dobra, więcej rzeczy chyba tutaj nie ma do zeskanowania, także moglibyśmy już to, te pozostałe rzeczy raczej odstawić w spokoju. Dobra, zobaczę jeszcze. O, jest jeszcze terminal danych. Bardzo dobrze, zbierzmy szyb- szybko i lecimy stąd.
Data pertaining to the Bacteria is being downloaded.
Pobieranie danych dotyczących bakterii. Uwaga, wykryto nietypowe wahania w plazmie białek krwi.
Caution. Detecting atypical fluctuations in blood plasma proteins.
Przeprowadzanie skanu osobistego jest mocno zalecane. Ja już się skanowałem sam i wiem, że jestem zainfekowany.
A self-scan is strongly advised.
Także to samo skanowanie zakończone. Zakażenie bakteryjne twojego organizmu rozprzestrzeniło się na skórę oraz układ odpornościowy.
Self-scan complete. Bacterial infection has spread to the skin and pulmonary Medical report recorded to databank.
Raport medyczny zapisany do bazy danych. Identyfikacja szczepu bakterii wymaga większej ilości danych.
It is imperative you find a way to neutralize the infection.
Okej, to coś musiało się wydarzyć w takim razie więcej. Um, bo jakby
Welcome aboard, Captain.
wcześniej... O! Okej, tu zaczęła się animacja, a ja wszedłem do Simofa w tym momencie, świetnie. Dobra, rzeczywiście mam zielone bąbelki na skórze. To znaczy, że chyba się zaraziłem. To jest takie moje drobne przypuszczenie. Jeszcze nie mówmy, że na pewno tak było. O. Ha, ha, ha! A ja jestem przygotowany, bo wziąłem dwie fioletowe tabliczki ze sobą. Bardzo dobrze, bardzo dobrze się składa. Słuchajcie, mogę kolejny terminal z danymi sobie odebrać. I dane badawcze okazów. Dobra, w takim razie zaczynamy lekturę.
Integrating new P D A data.
Profil zakażenia Hararem. Ten terminal zawiera obszar, obszerne dane dotyczące zakaźnej infekcji bakteryjnej zdefiniowanej jako Hara. E, odkrycie pierwszy raz napotkana podczas rutynowej ekspansji sieci do światów zewnętrznych. Rozwój pandemii, awaria sieci doprowadziła do nieprawidłowego działania w rutynowej procedurze kwarantanny. Zaraza została załadowana i szybko rozprzestrzeniła się na światy centralne. Potwierdzone zgony sto czterdzieści trzy miliardy osób. Okej, to dużo. Tu mamy objawy. Stadium pierwsze, stopniowe obniżanie odporności, zielona wysypka i objawy grypoodporne, nieprzewidywalne zmiany w strukturze biologicznej. Ja jestem w tym momencie chyba w stadium dwa, także nie jest jeszcze tak źle. I całkowite wyłączenie funkcji wykonawczych. To y, mam nadzieję, że uda mi się wyleczyć tą chorobę, zanim dotrzemy do trzeciego stadium, <laughs> bo później może być trochę niezbyt ciekawie. Podjęte kroki awaryjne. Światy centralne pod kwarantanną. Próbki bakterii rozesłane do odizolowanych placówek badawczych w celu opracowania szczepionki. Procedura leczenia nieznana. Okej. I mamy raport o uszkodzeniach tego obiektu jeszcze. W okolicy placówki wykryto lewiatana zbliżającego się z wysoką prędkością. Zewnętrzna lina kotwicy została uderzona z ogromną siłą. Zewnętrzna lina kotwicy została uszkodzona. Placówka zaczyna tonąć. Uderzenie w dno morskie. Wykryto uszkodzenia w jednostce kwarantanny siódmej, czyli jaja lewiatana. Uruchomiono protokół natychmiastowej likwidacji osobników. trzysta czternaście osobników zniszczonych. Jeden osobnik nie został znaleziony. <gasps> To znaczy, że pewnie go spotkam, ale wiecie jak to jest. To, to musi być w dalszej części fabuły, <laughs> więc to zostawimy sobie spokojnie. Dobra, słuchajcie, myślę, że mamy tą część jakby przejrzaną. W sensie, no, nie, wygląda na to, że nic więcej raczej tutaj nie ma, bo to pomieszczenie jest takie bardzo, bardzo nie za duże. A zresztą mógłbym to sprawdzić nawet na Simofie, jakbym odpalił sobie tutaj... Aha, to i tak nie zobaczę. Dobrze wiedzieć. Świetnie. W takim razie myślę, że czas najwyższy się stąd wydostać, przejrzeć, dokąd prowadzi ten dalszy korytarz, który mamy w tym pomieszczeniu, czyli tamta droga. I zobaczymy, co tam znajdziemy.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, jak wielki jest ten biom pod ziemią. Znaczy pod wodą, zasadniczo pod ziemią. Tak, to, to chyba najbardziej precyzyjne określenie tego miejsca. E, słuchajcie, on musi się rozciągać. O, okej, tam jest chyba kolejny ten potwór. Ten biom musi się rozciągać pod całą mapą. Dosłownie pod calutką mapą, czyli od każdego... Od, od jakby A do B, bo zobaczcie, że w tym momencie ja się znajduję no niemalże pod swoim, pod swoją bazą, więc to jest dość, dość naprawdę duże to wszystko. Okej. Czyli tam mamy w takim razie tego dużego. Um, I tam wygląda na to, że jest zejście w dół. Jeszcze w dół. Ale to i tak nie ma znaczenia dla mnie, bo w tym momencie, zobaczcie, dotarłem do osiemset pięćdziesiąt metrów głębokości. Głębiej i tak nie jestem w stanie za bardzo się dostać na ten moment, więc po prostu płyńmy. Jeszcze jedna odnoga jest do sprawdzenia, bo w jeszcze jedną stronę nie popłynąłem. Zanim wpłynąłem tutaj do placówki badawczej, mogliśmy skręcić w jeszcze jedną stronę. Popłynę tam i zaraz zobaczymy, co tam znajdziemy. No dobra, od tego szkieletu nie popłynęliśmy jeszcze w tamtą stronę, także warto będzie to zbadać. I zobaczcie, w tym momencie w ogóle to jest bardzo dużo fajnych miejsc, gdzie jest naprawdę wysoka temperatura. Jakbym chciał założyć sobie bazę, to tutaj bez problemu można byłoby sobie zrobić reaktor termalny, żeby po prostu jakby spędzić tutaj trochę więcej czasu i móc poprzyglądać się temu wszystkiemu. Ja. Wow. <laughs> To jest niesamowite, słuchajcie, jak jest niesamowicie świetnie wykreowany ten świat. Mamy podwodny świat. Jak to niesamowicie wygląda po prostu. Mamy podwodny świat, w którym mamy rzeki, jeziora, drzewa i tym podobne rzeczy. O kurde. Ej, jestem mega pod wrażeniem. No ale niestety docieramy już powoli do mojej maksymalnej głębokości. Zobaczcie, już jestem dwadzieścia metrów od limitu. Dlatego muzyka się zaczęła. Okej, tutaj dużo tych mant pływa. O kurde. <laughs> Dobra, muszę to zbadać szybciutko. Olbrzymie drzewo zatoczkowe. Ej, nie no, naprawdę jestem mega pod wrażeniem. Strasznie mi się ta gra zaczyna podobać i to tak wizualnie. Okej. To jest jakieś wielkie jajo. Jak rozumiem. Tak to wygląda na moje, ale mogę się mylić. Olbrzymie drzewo zatoczkowe, ogromne drzewo pokryte w głębokiej, odkryte w głębokiej grocie, jedyne w swoim rodzaju na planecie. Drzewo jest otoczone przez manty, które pasą się na jego różowych zewnętrznych liściach. Kora twarda, szybko rosnąca kora. Jaja lewiatana widmowego. Gałęzie tego drzewa są owinięte wokół licznych dojrzewających jaj, należących do gatunku znanego jako lewiatan widmowy. To drzewo zostało, to drzewo najwyraźniej jest starożytnym miejscem lęgowym. Jaja zostały złożone, gdy drzewo było młode, a teraz gałęzie chronią je i rosną wraz z nim, z nimi, czekając na odpowiednie warunki do wylęgu. To ciekawe. Czyli lewiatan widmowy to może być ten potwór, który mnie zaatakował wczoraj. To jest bardzo możliwe, nawet bardzo prawdopodobne, bym tak powiedział. Także, wiecie, jestem... Jestem naprawdę mega, Mega ciekawy tego miejsca. Okej, ta miejscówka wygląda na naprawdę fajny potencjał na zrobienie bazy i myślę, że to jest rzecz, którą byśmy się mogli zająć. Spójrzcie, mamy tutaj e, gejzery i tutaj o, w tym miejscu jakbyśmy postawili sobie reaktor termalny, no nawet patrzcie, siedemdziesiąt stopni spokojnie myślę, że można byłoby wyciągnąć z tego. To będzie naprawdę dobre generowanie e, energii. No ale dobra, nie ma co się zatrzymywać tutaj. Zobaczmy, co jest dalej. Wygląda na to, że no to już jest mój koniec mojej podróży. No bo niestety, ale głębiej nie zejdziemy póki co. Słuchajcie, ulepszenia kombinezonu Prawn pozwolą nam zejść na pewno na zdecydowanie głębszą głębokość. Um, I chyba tam właśnie będziemy zmierzać w tamte strony. Spójrzcie, że tam na dół właśnie coś, na pewno coś tam ciekawego znajdziemy. No ale dobra, na ten moment plan jest taki. Albo, tak jak mi pisaliście, zrób cyklopa i dopłyń tutaj cyklopem, chociaż nie mam pojęcia, w jaki sposób ja ominę te wszystkie potwory, które mi po drodze się znalazły, albo po prostu ułożymy sobie tutaj coś w rodzaju bazy w okolicy tych gejzerów i spróbujemy sobie normalnie tutaj zacząć naszą egzystencję, przyprowadzimy Seamotha, przyprowadzimy sobie Prauna i postawimy sobie reaktor termalny, żeby stąd zrobić taką bazę wypadową w głąb, no bo widać, że przede mną jeszcze spory kawałek tego, tej drogi. I teraz jedyna rzecz, której potrzebuję, to najprawdopodobniej będzie mm, zrobienie lepszych ulepszeń głębokościowych. I wśród tych ulepszeń głębokościowych do kombinezonu Prawn najbardziej mnie interesuje. I do tego, słuchajcie, będziemy potrzebowali nikiel. Nikiel, którego jeszcze nie znalazłem. A pisaliście mi, że nikiel będzie można znaleźć najprawdopodobniej właśnie gdzieś tutaj w okolicy, na tych takich już pokaźnych głębokościach. W ogóle śmieszne, słuchajcie, że jestem na głębokości dziewięćset dwadzieścia metrów i ciśnienie nie zgniata <laughs> mojej postaci tutaj w, na tym świecie. To jest naprawdę ciekawe. Okej, tutaj mamy rudę niklu. Bo czemu nie? <laughs> Okej, no dobra. Słuchajcie, szybko pozbieram ten nikiel i będziemy wracać do domu i dopłyniemy sobie w to miejsce. Ja nie wiem, czy mam w tym momencie radiolatarnię, bo jeśli mam radiolatarnię... Tak, mam radiolatarnię. Zaznaczymy sobie tą miejscówkę jako taką ważną miejscówkę. Tutaj zostaniemy sobie na dłużej, myślę. Tylko dozbieram nikiel, wrócimy i zrobimy sobie ulepszenia głębokościowe i wszystko. Także musimy wymyślić jakąś specjalną nazwę dla tego miejsca i ja myślę, że to będzie, uwaga, uwaga, drzewo. Tak kreatywnie, bo to w sumie to zasadniczo to, to miejsce będzie tak zaznaczone i to oznacza dokładnie. No i to będzie nasza baza wypadowa w przyszłości. Tylko muszę przynieść sobie dużo materiałów na zbudowanie tutaj bazy. No zasadniczo mógłbym już zacząć niektóre rzeczy robić, ale muszę wziąć sobie materiały na zrobienie reaktora termalnego. I zastanawiam się, czy nie wykorzystamy takiego fajnego tego buga, co odkryłem jakiś czas temu, że można otworzyć schowek z kapsuły po wyjściu z kapsuły. W efekcie zrobiłbym tak, żebym wsadził sobie w kapsule kilka rzeczy, które będę potrzebować, jeśli będę potrzebować dużo rzeczy. Spłyniemy sobie tutaj na dół, otworzę sobie dopiero wtedy ten schowek i wezmę sobie rzeczy stamtąd. Chociaż nie wiem, dobra, może nie będę tak bardzo oszukiwać. Zostawiamy to miejsce w spokoju, ja wracam w tym momencie do domu. I myślę, że takie rzeczy już będziemy w następnym odcinku. Jaka dziwna łuna tutaj się robi, jak przepływam, zobaczcie. Uuu!
Bardzo dziwne. Dobra, takie rzeczy już będziemy raczej robić w następnym odcinku, także możecie się przygotować do tego. Ja wam dziękuję w tym momencie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Bardzo, bardzo ciekawy ten film. Muszę wam powiedzieć, dzisiaj wyszedł. Ja jestem mega zadowolony, mam nadzieję, że wy również. No i myślę, że w następnym odcinku również uda nam się zejść chociaż trochę głębiej w głąb naszej e, ciemnej jaskini, w której w tym momencie się znajdujemy. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.